Układem równań, w którym zapisano prawidłowo zależności między miarami kątów utworzone przez te proste, jest układ i mam wybrać dwie odpowiedzi, które będą nam pasować do tego rysunku przedstawionego nieco wyżej. Proponuję tutaj w tym zadaniu, aby prześledzić po kolei wszystkie te układy równań i zastanowić się, które będą poprawne, które nie będą. Po prostu będziemy na bieżąco odrzucać. Analizujemy pierwszy przypadek. Mamy alfa plus beta plus beta i zobaczmy, chodzi nam oczywiście o te kąty. Może będę zaznaczał tutaj kolorami. Chodzi nam o te kąty alfa plus beta i że one mają łącznie 90 stopni. No jest to fałsz, ponieważ w tej sytuacji te kąty są kątami przyległymi i powinno nam wynosić razem 180 stopni, czyli pierwszą odpowiedź już skreślamy. Co jeśli chodzi o drugą? Mamy alfa plus beta plus beta, czyli te kąty, które przed chwilą tutaj rysowałem, wynoszą nam 180 stopni i to jest prawda. Tak samo też mamy zapisane, że alfa plus beta jest równe 2 alfa minus beta. Czyli chodzi nam o te kąty alfa plus beta i 2 alfa minus beta. Czy one są równe? Tak, one są równe, bo to są kąty, które będą kątami wierzchołkowymi, czyli mamy pierwszą odpowiedź, która będzie odpowiedzią prawidłową. Idziemy dalej, szukamy kolejnej odpowiedzi, która nam będzie pasująca. Alfa plus beta plus beta równa się 180 stopni. Wiemy, że to jest prawdą. Natomiast czy beta to jest równe 2 alfa minus beta? No nie. Te kąty razem tutaj, czyli ten beta i 2 alfa minus beta, one muszą dać nam wartość wynoszącą na 180 stopni, a nie, że są tutaj po prostu równe, bo tego nie jesteśmy w stanie określić. Czy jest to odpowiedzią, która nie będzie nam pasująca, po prostu przekreślamy. Odpowiedź D, czyli alfa plus beta, mamy tutaj, że to jest wartość wynosząca nam 90 stopni. No i nie za bardzo mamy jak to sprawdzić, tę wiedzę, czy alfa plus beta to jest 90 stopni. No teoretycznie moglibyśmy powiedzieć, że tutaj ten kąt, no nie wiemy ile nam wynosi, czy to jest kąt 90 stopni, czy to jest kąt wartości rozwartej. Po rysunku tak naprawdę ciężko to określić. Natomiast jest informacja, która nam mówi tak samo beta równa się 2 alfa minus beta, która na pewno nie jest odpowiedzią prawidłową, czyli w tej sytuacji musimy po prostu to skreślić. Jeśli chodzi o podpunkt E, mamy alfa plus beta jest równe 2 alfa minus beta, czyli to, co już analizowaliśmy wcześniej, to jest prawdą. Natomiast mamy jeszcze zapisane drugie równanie, że 180 odjąć 2 alfa minus beta jest równe beta. No i to jest prawdą, bo jak odejmiemy od miary kątów przyległych, czyli łączną miarę wynoszącą nam 180 stopni i odejmiemy sobie wartość wynoszącą nam tego kąta 2 alfa minus beta, czyli tego, to otrzymamy zawsze w tej sytuacji kąt beta i to będzie oczywiście odpowiedź, która będzie odpowiedzią prawidłową i tą odpowiedź zaznaczamy. Czyli mamy już te dwie odpowiedzi prawidłowe. Możemy, no tak naprawdę moglibyśmy na tym etapie już skończyć to zadanie, ale sprawdzimy sobie jeszcze ten kolejny przypadek. No i w kolejnym przypadku mamy, że 3 alfa plus 2 beta jest równe 360. No i zauważmy tutaj, że jakbyśmy dodali te wartości alfa, 2 alfa, te wszystkie, czyli mamy 3 alfa i dodamy bety, to też otrzymamy, że 3 alfa plus 2 dwie bety, to nie będzie nam wynosiło 360 stopni, bo plus ten kąt, który by jeszcze nam się tutaj znajdował, nie wiem, nazwijmy sobie gamma, musiałby nam wtedy dać 360 stopni, a te na pewno mają mniej niż 360 stopni, co już w ten sposób wyrzucamy tą odpowiedź, bo jest odpowiedzią no, fałszywą. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.